Spyrka. Dawno, dawno temu, jak to zwykle w bajkach bywa, za górami i lasami żył sobie biedny chłopina, którego wszyscy zwali Spyrką. Spyrka nie miał nic, ani odzienia, ani ciepłego koca, ani nawet własnego kąta. Gdy przychodziła zima, najmował się u gospodarzy, a to do przynoszenia opału, a to do pilnowania obejścia i tak jakoś mu zima zeszła. Wiosną zaś ludzie płacili mu grosiki za pomaganie przy siewie, latem przy żniwach. Nie był bynajmniej Spyrka z tego powodu nieszczęśliwy. Jestem wolnym człowiekiem, mawiał. Nic nie mam, przeto nikt mnie nie okradnie. <laughs> Niczego nie potrzebuję. Byle tylko słonko grzało, ptaszki śpiewały, a dobrzy ludzie poczęstowali czasem ciepłą strawą.